Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem wiadomość od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z którą nie macie kontaktu. E, co ta osoba, o której myślicie, chce Wam powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną. Także do, zamknijcie oczy, dobrze się skupcie lub po prostu przyciągnijcie telepatią tę osobę. A my zaczynamy. Co? Wiedziałam, słuchajcie, że tak będzie. Co? Co chcesz jemu, jej powiedzieć lub co chcecie? Mów śmiało. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, kochani. No słuchajcie, wypada, musimy to wziąć, tak? Nie ma takiej opcji, że nie weźmiemy. Co wypada? Co chcesz jemu, jej lub co chcecie jemu, jej im powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną? Zobaczycie ogólnie może, gdzie robicie błędy, może zobaczycie, jakie ta osoba ma żale, coś tam pretensje, czy coś do was. To się, słuchajcie, wszystko, kochani, wyda. Gdzie ich nie popełnił z tych błędów. Wiadomo, ideałów nie ma, prawda? Także lecimy, słuchajcie. Uuu, spada coś tutaj. Czy jest jeszcze coś już tak naprawdę na koniec, co chcesz powiedzieć tej osobie? Ale totalnie na koniec. Takie, słuchajcie, lustro totalnych wiadomości zrobimy od tej osoby. Tak, czy jest jeszcze coś, co chcesz tej osobie lub tym osobom powiedzieć? Jak wypada, to musimy brać, słuchajcie. Jakby było nie wypadało, by było stop, to żebyśmy nie wzięli. Już jest stop. To lecimy z przekazem szybkich wiadomości, z lustrem tej osoby, tak? Z prześwietleniem w zasadzie tej osoby z tymi wiadomościami, może tak powiem. Lustro, prześwietlenie, coś takiego. Robię ci niespodziankę. No słuchajcie, ta osoba może was w każdej chwili podpuszczać, może coś kombinować dla was. Nic się nie dzieje bez przyczyny, pamiętaj. Planuję ślub. Uuu. Czuję się jak w bajce. Oczy powiedzą wszystko, wystarczy tylko w nie spojrzeć głęboko. No to prawda akurat. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz. Nigdy nie daj sobie wmówić, że nic nie jesteś warta, warty. Próba tego, co budowaliśmy, nie może się spełnić, ponieważ nie było to stawiane na stabilnym, stałym fundamencie, tylko na plastikowym, czyli na niby. Chcę szukać winnej osoby, która mąci i miesza między nami. Przestań słuchać innych, zacznij słuchać swojego serca, swojego rozumu, intuicji. Naucz się pokazywać uczucia i emocje, a nie uciekasz w pracę i szczerych rozmów. Życie to nie bajka i nie jest usłane różami. Nie nadajesz się na stałą, stabilną relację ani związek. Poważny, sorry kochanie, ja tego szukam.
Ech, nie planowałam, planowałem się w tobie zakochać. Jak ty to zrobiłaś, zrobiłeś? Uuu, czyli jakaś, zobaczcie, potajemna miłość. Może ostatnie zachowanie, słuchajcie, tej osoby. Rzucam się w wir pracy, żeby osiągnąć swoje plany, wysokie poprzeczki, wymagania i marzenia. Jest mi mega smutno, przykro bez ciebie, przez ciebie. Daję ci znaki, że mi zależy, a ty to masz totalnie gdzieś. Ciągnie mnie do ciebie. Tu coś wypadło trzy razy, więc to weźmiemy. Marzenia się spełniają. Tęsknię za tobą, urwi się. Uuu, słodko, zobaczcie. Nie chcę czegoś na niby. Chcę to postawić na stałym, stabilnym fundamencie naprawdę na zawsze. Podejmij w końcu wybór. Nigdy ci nie zdradzę. Zakończam tą miłość i przyjaźń, bo to do niczego nie prowadzi, męczy mnie. Nie mam na ciebie siły i żeby ciebie rozgryzać. Albo się otwierasz, albo nara. Muszę cię sprawdzić, wytestować. U. Za szczerość nie przepraszam, sorry kotku. Niedługo spędzimy fajnie czas razem, niespodzianka. Co oni mają z tą niespodzianką? Zobaczcie, drugi raz niespodzianka wam wyskoczyła. Nie baw się moimi uczuciami, bo kiedy ktoś zabawi się twoimi, zobaczysz, jak to dobrze. Zastanawiam się, co dalej zrobić. U nas wkradła się nuda, rutyna. Zostaje przyjaźń, na miłość jest za późno. Nie obawiaj się. Weź się w końcu w garść. Obawiam się, czy twoja rodzina, przyjaciele mnie polubią i zaakceptują. Czyli jakieś obawy ta osoba ma. U nas wkradła się nuda, zobaczcie znowu rutyna. Za kilka lat będziesz żałował, żałowała, że się poddałaś, poddałaś i nie spełniłaś, spełniłaś swoich marzeń, nie zaryzykowałaś, zaryzykowałaś, zaryzykowałaś. Więc lepiej zaryzykuj i żałuj, niż miałabyś, miałbyś nie zaryzykować. Mam do ciebie żal, ból i nienawiść za twoje przykre słowa. Uuu, hamujcie, słuchajcie słowa albo dobrze dobierajcie. Nie wybaczę ci tego nigdy. Nie zapomnę. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze cię zobaczę. To jest moje marzenie. Żałuję tego, co zrobiłam, zrobiłem. Dziękuję za cenne lekcje. Dało mi to kopa i motywację do życia i do działań. Uuu, za szybko się poddajesz. Nie chcę cię mieć na chwilę. Chcę cię mieć na zawsze i tylko dla siebie. W końcu jestem szczęśliwy, szczęśliwa nareszcie. Rozwijam swoje pasje, hobby. Nigdy się nie poddawaj, spełniaj swoje marzenia. Na wszystko trzeba czasu. Nie chcę cię zranić. Za to ty mnie ranisz cały czas. Zasługujesz na więcej. Czyli ta osoba ma brak pewności, zobaczcie w siebie. Czemu mnie nie słuchasz, jak do ciebie mówię? I co do ciebie mówię? W końcu z oczu zeszły mi różowe klapki. Czyli na jakiś temat. Przestań mnie podglądać na mediach społecznościowych.
Zaproszę cię niedługo na szczerą rozmowę, randkę. Widzę, że lubisz gierki, dałeś, szkoda, że dałeś mi dałaś fałszywą nadzieję, a to boli. Udo- uwolnij siebie, by być tylko ze mną. Kasa, praca była na pierwszym miejscu, osoby trzecie, sobie do nich idź. Uuu, słuchajcie. No ostro idziemy. Masz słodki uśmiech, planujesz ślub. Zobaczcie, znowu ta osoba planuje, czyli coś tu się wydarzy w jej życiu. Czyli ta osoba jest bardzo dojrzała i poważna. Planuj, zobaczcie, dwa razy planuję ślub. Poczekam na ciebie, bo warto. Wyciągam do ciebie pierwszy, pierwsza rękę na zgodę, koniec tej dziecinady. Posłuchaj samego siebie, wtedy pokochasz innych, pokochaj samego, samą siebie. Wybieram nowy rozdział, nie chce mi się na ciebie czekać i się łudzić, że coś z tego kiedyś będzie. Fajnie by było cię znowu zobaczyć. Zobaczcie, znowu jest drugi raz to samo, czyli widzicie? Dojrzyj w końcu, bo nie mam na ciebie siły, nie chce mi się ciebie rozgryzać. Naucz się doceniać tego, co masz, zanim doceni to czas i ktoś, osoba trzecia. To, co jest między nami, nigdy się nie skończy. Uczucie prawdziwe. Życie jest piękne przy tobie. Czy ty wiesz, co to w ogóle są uczucia i miłość, że to nie jest zabawka? Uzdrowienie nadchodzi. Jesteś najlepszym prezentem, jaki dostałam, dostałem. Tęsknię za tobą. Kłamstwo boli, pamiętaj. Czyli ta osoba stwierdza, że już czymś okłamaliście po prostu i ją to mega zraniło. Ktoś powiedział mi coś o tobie, co mnie zabolało, ale otworzyło oczy. Zobaczcie. Traktuję cię tak samo jak ty mnie. Z kogoś trzeba brać przykład, czyli jesteście wzorem do naśladowania. Spotykając się z tobą, spotykałam, spotykałam się jeszcze z kimś. Wkurzyć was tylko ta osoba chce na pewno. Przeznaczenia nie oszukasz. No pamiętajcie zresztą, co ma być wasze, czy miłość, czy kariera, czy przyjaźń, to i tak będzie. Nie wycofuj się. Nie tchórz. Powiem ci całą prawdę. Serio ból innym sprawia ci tyle uśmiechu i radości? Karma wraca, pamiętaj. Co znowu proponujesz ciche dni niejasności? Karma wraca, pamiętaj. Zobaczcie, znowu to, zobaczcie, znowu to samo. Karma wraca, karma wraca. Jest duża różnica wiekowa, przedział, to tylko cyferki. Słuchajcie. Twoje życie stanie się lepsze, gdy wyjdziesz z życia innych i uwierzysz w samo w samego siebie. Trzymajcie się, cześć!